Siemanko, Hubert z tej strony z Uone'a. Dzisiaj nakręcimy filmik pokazujący Wam różnicę pomiędzy deską typu Allround, czyli takim klasykiem, a deską typu Touring. I w zasadzie ja wyszczególniłbym cztery takie różnice. Pierwsza z tych różnic to jest różnica w postaci kształtu deski. Deski allroundowe są deskami, które są bardziej obłe, z dwóch stron w zasadzie wyglądają tak samo, więc można pomylić tył z przodem i pływać w drugą stronę niż należy. Deski touringowe są nieco bardziej szpiczaste. Druga różnica to długość deski. Deski allroundowe są deskami krótszymi, najczęściej do 3,5 metra długości. Standardowo to jest 10 stóp 6 cali, czyli 320 cm długości. Deski touringowe są znacznie dłuższe. Trzecia różnica to szerokość deski. Deski allroundowe są deskami zdecydowanie szerszymi niż ich touringowi kuzyni. I deski allroundowe zdarza się, że mają nawet po metr szerokości, co jest oczywiście przesadą. Z reguły to jest 80 kilka centymetrów szerokości. Deski touringowe mają 70 kilka, 80 kilka centymetrów maksymalnie szerokości. A czwarta różnica to jest różnica w postaci ilości skrzynek statecznikowych w dnie deski. Deski allroundowe mają tych skrzynek statecznikowych więcej, czyli w zasadzie 3. Deski touringowe najczęściej mają jedną, to ze względu na to, żeby desce allroundowej dodać zdecydowanie więcej stateczności takiej bocznej, przez co ona posiada dwa dodatkowe boczne stateczniki i jeden centralny, a deski touringowe posiadają tylko centralny statecznik. No i to chyba wszystko z takich podstawowych różnic. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmików.